Jeśli zamierzasz zaciągnąć kredyt hipoteczny, to prędzej czy później staniesz przed pytaniem, jaki wkład własny powinieneś wnieść, aby był on jak najkorzystniejszy. Czy wystarczające będzie 10% wkładu? Czy może lepiej będzie jednak zwiększyć ten wkład własny do 20% bądź nawet 30%? A może Ty w ogóle nie masz wkładu własnego i zastanawiasz się, czy możliwe jest zaciągnięcie kredytu bez wkładu własnego, czyli z wkładem 0%. Nazywam się Mateusz Dyrda i jestem ekspertem kredytowym specjalizującym się w kredytach hipotecznych. Z dzisiejszego filmu dowiesz się, czym jest wkład własny, jaki jest minimalny poziom wkładu własnego, który musisz wnieść, jaki jest optymalny, czyli najkorzystniejszy poziom wkładu własnego przy kredycie hipotecznym oraz co powinieneś wiedzieć na temat wkładu własnego. Zapraszam do oglądania. Czym jest zatem wkład własny? To nic innego jak Twoje środki własne, które wniesiesz przy zakupie nieruchomości bądź na przykład budowie domu. Na przykład, jeśli cena nieruchomości to 500 tysięcy złotych, a Ty zamierzasz zaciągnąć kredyt na 400 tysięcy złotych, to Twój wkład własny wyniesie 100 tysięcy złotych. Co może być wkładem własnym? Zdecydowanie najpopularniejszą formą wkładu własnego, akceptowaną przez wszystkie banki, jest po prostu gotówka. Czyli bazując na tym przykładzie 100 tysięcy złotych, które posiadasz. Tutaj należy zaznaczyć natomiast, że gotówka nie musi być jedyną formą wkładu własnego. Mogą to być również działka w przypadku kredytu na budowę domu, o tym powiemy jeszcze później, sama nieruchomość w przypadku kredytu na remont, inna dodatkowa nieruchomość niż ta, która jest przedmiotem zakupu, bądź inne aktywa, na przykład środki zgromadzone na książeczce mieszkaniowej czy PPK. Jeśli chodzi o działkę, to zawsze jest ona uznawana jako wkład własny przy kredycie na budowę domu. To znaczy nie ma banku, który nie uzna działki, na której będzie budowany dom, jako wkład własny. Jeśli chodzi o dodatkową nieruchomość jako wkład własny, to jest to absolutna nisza, to znaczy na dzień dzisiejszy tylko jeden bank na rynku pozwoli, aby w przypadku braku wkładu własnego dać pod zabezpieczenie inną dodatkową nieruchomość jako wkład własny. Jest to więc rozwiązanie bardzo niszowe. Jeśli chodzi natomiast o inne aktywa, takie jak środki zgromadzone na PPK czy książeczce mieszkaniowej, to banki dzielimy na takie, które akceptują jako wkład własny i takie, które ich nie akceptują. Banki nie akceptują ruchomości, na przykład samochodów, jako wkład własny. Reasumując, najpopularniejszym wkładem własnym będzie gotówka i ona jest wkładem w 95% transakcji, ale wkładem własnym może być również działka, na której jest realizowana budowa, dodatkowe zabezpieczenie na innej nieruchomości, czy inne aktywa takie jak PPK, czy środki zgromadzone na książeczce mieszkaniowej.
Wiemy już więc, czym jest wkład własny i co może stanowić wkład własny. Pytanie natomiast, jaki wkład własny wnieść zaciągając kredyt hipoteczny. Będziemy mieli tutaj kilka poziomów wkładu własnego. Pierwszy to 10% minimalny wkład własny. Dlaczego minimalny? Ponieważ jeśli chcesz ubiegać się o kredyt, musisz mieć 10% wkładu. Z mniejszym wkładem nie dostaniesz kredytu. Są od tego oczywiście pewne drobne wyjątki, ale o tym powiem za chwilę. Drugi to 20% optymalny wkład własny. Dlaczego będzie to optymalny wkład własny? Bo jeśli dysponujesz 20% wkładem własnym, to po pierwsze, będziesz mógł skorzystać z ofert wszystkich banków dostępnych na rynku. Część banków wymaga wkładu nie mniejszego niż 20% i są to bardzo dobre oferty. Po drugie, cena kredytu, czyli marża i oprocentowanie będą niższe niż w przypadku, kiedy wniesiesz minimalny 10% wkład własny. Po trzecie, jeśli wniesiesz więcej wkładu niż 20%, na przykład 30%, to nie będziesz miał już dostępu do większej ilości banków, a cena kredytu, czyli jego marża, w zdecydowanej większości przypadków będzie taka sama jak w przypadku 20% wkładu własnego. Właśnie z wyżej wymienionych powodów 10% wkład własny będziemy określać jako minimalny, czyli taki, który umożliwia w ogóle zaciągnięcie kredytu, a 20% wkład własny jako optymalny, czyli taki, który umożliwia zaciągnięcie kredytu we wszystkich bankach i na najlepszych dostępnych warunkach. Wspomniałem wcześniej natomiast, że są wyjątki od minimalnego 10% wkładu własnego. Czy da się zaciągnąć kredyt hipoteczny bez wkładu własnego? Tak, ale tylko w określonych, specyficznych sytuacjach. Kredyt bez wkładu da się zaciągnąć w rodzinnym kredycie mieszkaniowym, czyli rządowym programie dedykowanym klientom, którzy nie mają wkładu własnego. Wkład zastępuje tutaj gwarancja Banku Gospodarstwa Krajowego, która może być nie większa niż 20% nakładów, a jej kwota nie może przekraczać 100 tysięcy złotych. Aby więc zaciągnąć kredyt w tym programie zupełnie bez wkładu własnego, nieruchomość nie może kosztować więcej niż 500 tysięcy złotych. Jeśli liczysz natomiast na skorzystanie z tego programu, aby uniknąć wnoszenia wkładu własnego, to od razu rozczaruję Cię. Dużym ograniczeniem programu jest maksymalna dopuszczalna cena za metr kwadratowy nieruchomości, która jest niska, co sprawia, że program realnie nie działa, a odsetek kredytów udzielanych w tym programie jest znikomy. Reasumując więc, kredyt bez wkładu własnego, czyli z wkładem 0%, jest zupełnie niszowy, mało realny i możliwy do uzyskania tylko w specyficznych sytuacjach.
Realny, minimalny wkład własny, który pozwala na zaciągnięcie kredytu, to 10%. Optymalny wkład własny, który umożliwia zaciągnięcie kredytu, to 20%. Będziesz miał największy wybór banków i najlepsze warunki cenowe. Natomiast wkład własny większy niż 20%, na przykład 30 czy 40%, nie przekłada się już na większą dostępność ofert oraz na lepsze warunki cenowe, aniżeli te, które uzyskasz przy 20% wkładzie własnym. Co warto wiedzieć jeszcze na temat wkładu własnego? Przedstawiamy 10 praktycznych wskazówek. Po pierwsze, jeśli masz tylko 10% wkładu własnego, nie czekaj z zakupem, aż uzbierasz 20%. Chyba że zrobisz to bardzo szybko. Ceny nieruchomości rosną w takim tempie, że odwlekanie zakupu nieruchomości jest zupełnie nieopłacalne. Lepiej jest kupić nieruchomość teraz z minimalnym wkładem własnym, aniżeli na przykład za 2 lata z optymalnym 20% wkładem, ale za to kiedy ceny nieruchomości będą już znacznie wyższe aniżeli teraz. Po drugie, planując wkład własny, nie wypłucz się zupełnie z wolnych środków. Zdecydowanie bezpieczniej jest zaciągnąć kredyt z mniejszym wkładem własnym, a zostawić sobie część oszczędności jako poduszkę na wypadek nieprzewidzianych wydatków. Pamiętaj, że przy kredycie czekają Cię opłaty okołokredytowe, takie jak podatek czy notariusz, na które musisz pozostawić sobie dodatkowe środki. Po trzecie, pamiętaj, że zdecydowana większość banków na etapie składania wniosku kredytowego nie wymaga dokumentowania posiadania wkładu własnego. To znaczy, składając wniosek kredytowy, możesz nie dysponować jeszcze wkładem własnym, będziesz go musiał wnieść dopiero po podpisaniu umowy kredytowej, a przed wypłatą kredytu. Jeśli czekasz więc dopiero na Twój wkład własny, nie blokuje Cię to przed złożeniem wniosku. Po czwarte, Twój wkład własny będziesz musiał wnieść w pierwszej kolejności jeszcze przed bankiem. To znaczy najpierw wpłacasz swój wkład własny zawsze na konto zbywcy, a nie do banku, a dopiero później bank wypłaca kredyt. W części banków można zastosować natomiast tak zwane finansowanie naprzemienne, kiedy możesz wnieść swój wkład własny później, ale nie później niż przed ostatnią transzą wypłacaną przez bank. Jeśli więc na przykład czekasz na uwolnienie części środków z lokaty, która kończy się dopiero za pewien czas, to finansowanie naprzemienne może być dobrym rozwiązaniem. Po piąte, kwota, którą wpłacisz po podpisaniu umowy przedwstępnej w ramach zaliczki bądź zadatku, będzie zaliczona jako Twój wkład własny. Klienci bardzo często pytają, czy właśnie tak będzie. Po szóste, nie zastąpisz wkładu własnego lepszą wyceną nieruchomości. To znaczy, jeśli nieruchomość kosztuje 500 tysięcy złotych, a wycena nieruchomości wyjdzie na kwotę np. 550 tysięcy złotych, nie oznacza to, że różnica, czyli 50 tysięcy złotych, będzie stanowić Twój wkład własny. Wymagany wkład własny zawsze liczony jest od mniejszej wartości, ceny zakupu bądź wyceny nieruchomości. Po siódme, tak jak powiedziałem wcześniej, działka przy budowie domu jest Twoim wkładem własnym. Co więcej, jeśli wartość działki będzie przekraczać 10% docelowej wartości nieruchomości, czyli domu z działką, to nie będziesz musiał wnosić dodatkowego wkładu własnego. Tak, oznacza to, że jeśli masz odpowiednio dużo wartą działkę, to możesz wybudować dom na kredyt bez złotówki wkładu własnego. Twoim wkładem własnym będzie również to, co zaangażowałeś dotychczas w budowę. To znaczy, jeśli wybudowałeś już na przykład fundamenty, to ich wartość będzie stanowić Twój wkład własny. Po ósme, jeśli nabywasz nieruchomość na kredyt i zamierzasz finansować jej remont lub wykończenie ze środków własnych, przez co nie możesz wnieść aż 20% wkładu do zakupu, ponieważ część z tych środków zostawiłeś sobie na wykończenie, to zdecydowanie korzystniej będzie wnieść pełne 20% wkładu do zakupu, a sfinansować z kredytu nie tylko zakup, ale również wykończenie nieruchomości. Angażując na wkład własny takie same środki własne, jakie zaangażowałbyś na mniejszy wkład i remont, będziesz miał wówczas lepszą ofertę cenową, ofertę jak dla kredytu z 20% wkładem własnym. Po dziewiąte, chcesz, aby Twój wkład własny pochodził z darowizny, na przykład Twoich rodziców? Nie ma problemu. Pamiętaj natomiast, że wkład własny musi być przelany do zbywcy bezpośrednio z Twojego rachunku, a Ty musisz zgłosić darowiznę do Urzędu Skarbowego, nawet jeśli nie występuje obowiązek podatkowy. Po dziesiąte, pamiętaj, że Twój wkład własny nie może pochodzić z kredytu, jest to nielegalne. Składając wniosek kredytowy, oświadczasz, że środki na wkład nie pochodzą z kredytu. Dodatkowa uwaga. Pamiętaj, że w pewnych sytuacjach część banków może zażądać wyższego niż standardowo wymagany wkład własny. Na przykład jeśli jest to Twój kolejny kredyt hipoteczny w danym banku, bądź nieruchomość jest nietypowa. Zapytaj swojego eksperta kredytowego, czy większy wkład własny będzie wymagany w Twoim indywidualnym przypadku. To tyle na dziś w naszym case study na temat wkładu własnego. Jeśli materiał Wam się podobał, proszę o łapkę w górę oraz zaznaczenie subskrypcji. Czekam na Wasze opinie na temat filmu i Wasze pytania w komentarzach. Jeśli jesteście zainteresowani uzyskaniem kredytu hipotecznego na jak najlepszych dostępnych dla Was warunkach, zapraszam do kontaktu. Dane kontaktowe w opisie pod filmem. Do zobaczenia w kolejnym case study. Cześć!